Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z naszej przepięknej świątyni Świętej Marii Magdaleny witam Państwa bardzo serdecznie, a zarazem jest to inauguracja naszej nowej strony internetowej, która będzie odtąd służyła nie tylko komunikacji, ale także i informacji tego, co zamierzamy, a także wspomnienia tego, co zrobiliśmy w naszej wspólnocie parafialnej w tym przepięknym kościele. Proszę Państwa, minął miesiąc mojej pracy w tej nowej parafii i już przeżyliśmy wiele naprawdę ciekawych wydarzeń. Pierwsza sprawa to procesja transgraniczna ku czci świętego Melchiora Grodzieckiego, patrona naszego miasta. Wchodząc do naszej świątyni, każdy wie, gdzie jest konfesjonał księdza proboszcza. Tam też pali się dość często światło z napisem spowiedź i to jest właśnie kaplica ku czci świętego Melchiora Grodzieckiego. W tym roku była to uroczystość, gdzie spotkaliśmy się tradycyjnie na moście granicznym, aby później przejść tutaj do nas, do tej świątyni i odprawić uroczystą mszę świętą dziękczynną za życie, a także za męczeństwo i za ten świetlany przykład świętego Melchiora Grodzieckiego. To działo się właśnie tutaj przy tym ołtarzu. A wkrótce później, również przy tym ołtarzu, jako pierwsi w całej diecezji bielsko-żywieckiej, przywitaliśmy cudowny obraz Miłosierdzia Bożego i relikwie apostołów Miłosierdzia, czyli świętej siostry Faustyny i świętego Jana Pawła II. Była to uroczystość diecezjalna. Przy tym ołtarzu stało 5 księży biskupów, przyjechali także i goście z całej diecezji, i kapłani, i wierni, żeby wraz z nami przeżywać tą pierwszą stację peregrynacji. Było to dla nas także bardzo wielkie wyróżnienie. Dzień, w którym inaugurujemy rozruch tej nowej strony internetowej, to także uroczystość odpustowa ku czci Matki Bożej Cieszyńskiej. Suma odpustowa i całe uroczystości tyczą się właśnie tej świątyni, świętej Marii Magdaleny w Cieszynie. Obserwuję tą naszą wspólnotę, bo na razie na tyle mogę sobie pozwolić, żeby zobaczyć, jak ona funkcjonuje, jakie ma drogi dążenia do Pana Boga. Cenię sobie bardzo, że jest was wielu obecnych na mszy świętej, nie tylko w niedzielę, ale także w tygodniu. Przyjmujecie też Pana Jezusa. Chętnie korzystacie z sakramentu pokuty.
Jestem zawsze wzruszony, siedząc w konfesjonale stałym, ilu ludzi przychodzi także do kaplicy Miłosierdzia Bożego, aby tam adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. 15 to także dzień każdy, kiedy odmawia się w tej kaplicy koronkę do Bożego Miłosierdzia, a pod przewodnictwem kapłana w każdy piątek po tej koronce następuje również uroczysta msza święta. Cieszę się, że tyle dobra dzieje się w naszej parafii. Cieszę się, że te drzwi Kościoła Świętej Marii Magdaleny, jak powiedziałem w tym pierwszym wystąpieniu tutaj jako nowy proboszcz, są otwarte dla każdego, i dla młodego, i dla starszego, i dla wykształconego, i dla tego, który posiada mądrość poprzez codzienną pracę i spełnianie zwykłych obowiązków. Cieszę się, że ten Kościół otwarty jest dla katolików, ale także dla ewangelików i dla innych wyznawców i chrześcijaństwa, i innych religii. Jest to nasz wspólny dom, a najważniejsze, że gospodarzem tego domu i parafii jest sam Jezus Chrystus. Życzę wspaniałych przeżyć. Życzę, żeby każde nasze spotkanie w tym domu Bożym było prawdziwym spotkaniem z Panem Bogiem. A święta Maria Magdalena, która przeżyła takie głębokie spotkanie z Jezusem, nawrócenie, a później do końca służyła Mu w różny sposób. Niech nas wspiera, niech nas otacza opieką. Bardzo Wam wszystkim parafianom i gościom dziękuję także za serdeczne przyjęcie mnie jako nowego pasterza tej wspólnoty i nowego gospodarza tego kościoła. Z okazji odpustu Matki Bożej Cieszyńskiej życzę dużo zdrowia, obfitego Bożego błogosławieństwa, pomocy od Maryi, a także życzę, abyście z pomocą Bożą każdego dnia kroczyli ku spełnianiu codziennych obowiązków. Wszystkiego najlepszego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.